Widziałem, że stosowałeś od nas X-Maxa. No.
Stosowałem i będę stosował dalej.
A na czym? Na jakich uprawach?
Rzepak, yy, groch, pszenica i ziemniak.
To zresztą to, co mówiłeś przy rzepaku, że jest taki bardziej zielony, mocny, no to...
To jest po prostu postawić, jakby postawił czarne koło białego i różnica jest kolosalna. I mówię, no teraz żałuję, że nie zastosowałem na wszystko, ale na, w tym roku nie będę robił żadnej kontroli, od razu mówię z góry, tylko jadę wszystko od razu.
Ale wiesz co? Ale wiesz, że ja w zeszłym roku zrobiłem to samo? Zostawiłem dużo więcej kontroli i żałowałem tego niestety, a w tym roku takie paseczki, no to musi być, co nie? Jest, ale większość przejechana, a tylko paski kontroli. A w zeszłym roku trochę tak robiłem pół na pół. No i tak pół pola, kurde, później mówię, szkoda trochę tego, że...
Szkoda jest, bo mówię, u nas dużo, dużo szkody zrobił mróz teraz na wiosnę i rzepak był na po prostu na wiosnę, on się z, zabrał tak, jak miał się zabrać, a ten, co nie był opryskany, on strasznie...
No.
Ja się nawet obawiałem z tego względu, że u nas po prostu była bardzo sucha jesień, myśmy posiali dwudziestego czwartego sierpnia rzepak, on do praktycznie do końca ma, tego września, on po prostu nie wyszedł z ziemi.
No.
On dopiero wyszedł początkiem października, obawiałem się, co będzie z nim.
I późny zabieg był po prostu też.
Zabieg był stosowany po jedenastego listopada już.
Yy, dzięki wielkie yy, za, no, za twoją opinię.
Ja również dziękuję.